Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Średnia arytmetyczna liczb minus 2, 2, 4, 6, 8x jest równa 5. Wyznacz liczbę x. Jak się liczy średnią arytmetyczną? Na przykład trzech liczb. Mamy liczbę 1, 2 i 5. Jak liczymy średnią z tego? No to dodajemy wszystkie, czyli 1 plus 2 plus 5. No i dzielimy na to, ile jest tych liczb. Mamy jedną, drugą, mamy trzy liczby, czyli dzielimy na 3 i zobaczmy, co nam wyjdzie. 1 plus 2 to jest 3, 3 plus 5 mamy 8, 8 trzecich to jest nasza średnia, czyli powiedzmy 2 całe i 2 trzecie. No taka brzydka średnia. Czyli generalnie sumujemy wszystkie i dzielimy na ich liczbę. No i mamy tutaj, zobaczmy, mamy takie liczby, no to dodajmy sobie te liczby, czyli minus 2, dodać 2, dodać 4, dodać 6, dodać 8, dodać x, podzielić na ile z tych liczb? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, czyli dzielimy na 6, no i ta średnia musi wyjść 5, czyli tutaj wpisujemy 5. No i trzeba z tego równania wyszukać x, policzyć x, no to jak to robimy? Najpierw pozbywamy się mianownika, czyli tego, co jest tutaj na dole. Jak to zrobić? Pomnożyć stronami przez właśnie szóstkę. Czyli będziemy mieli w liczniku minus 2 plus 2 to jest 0, no bo to się skraca, prawda? 4 plus 6 daje nam 10, plus 8 mamy 18, plus x, w mianowniku już nic nie ma, bo pomnożyliśmy przez 6, a z prawej strony równa się 5 razy 6, czyli potem mnożymy wszystko przez 6, czyli 30. Przerzucam sobie 18 na prawą stronę, czyli będziemy mieli, że x to się równa 30 odjąć 18, czyli x to będzie 12 i to jest odpowiedź do naszego zadania. Liczba x to jest liczba 12.